Robimy bardzo dużo, żeby w miejsce tego, co odchodzi, tego tradycyjnego przemysłu, to rok po roku, rok po roku, ale jest go coraz mniej. Na pewno świat się tak zmienia, że odejdzie ten przemysł do lamusa. Potrzebujemy nowych kompetencji, ale też nowych miejsc pracy. Dzisiaj podpisane porozumienie powoduje, że jeszcze bardziej zintensyfikujemy pracę promujące naszych przedsiębiorców, śląskich przedsiębiorców za granicą. Chodzi o to, żeby oni łapali rynki zbytu, eksportowali tam towar, a tu zatrudniali ludzi. Mamy fajne firmy, mamy odważnych przedsiębiorców potrafiących marzyć. Dzisiaj rynek jest tak trudny i tak się zmienia. Nowe technologie powstają jedna po drugiej. Musimy być przy tym wszystkim obecni. Chodzi o to, żeby ta transformacja województwa śląskiego odbywała się rzeczywiście i ten kierunek, o którym mówimy, jest prawdziwy, czyli coś odchodzi do lamusa, coś przestaje po 200 latach funkcjonować tak, jak przez lata było, a zdobywamy kompetencje i rynki zbytu w zupełnie innych technologiach, innych branżach, a najważniejsze, żeby ludzie tu mieli pracę i żeby tu się dobrze żyło.
To nie tyle list intencyjny, co bardziej porozumienie. Chodzi o to, żebyśmy uzyskali efekt skali. Cały czas dążyliśmy do tego, żeby nasza gospodarka tak naprawdę doszła do momentu, w którym będzie się mogła rozrastać międzynarodowo. I to nie tylko w tym takim bardzo podstawowym zakresie, czyli produkcyjnym, takim stricte, który rozumiemy dzisiaj, ale również tak naprawdę skalowalnym biznesie opartym o technologię. Nie dalej jak parę tygodni temu byliśmy świadkami pięknego wydarzenia, gdzie młodzi ludzie opowiadali o tym, jak skalowali swoje firmy. Dzisiaj technologia pozwala na to, żeby być globalnym w oparciu o ideę, o pewnego rodzaju, tak powiem, pomysł na biznes. Naszą rolą jest otwierać nowe rynki. Dzięki doskonałej współpracy z Funduszem Górnośląskim chcemy to przyspieszać. Nie ma sensu jakby multiplikować tych samych zadań. Najlepiej je ze sobą łączyć po to, żeby osiągać coraz to jakby większą skalę, bo musimy patrzeć na naszą konkurencyjność w skali międzynarodowej i globalnej. Patrzmy na Chiny, patrzmy na Stany Zjednoczone, rynki wewnętrzne. Oczywiście to jest spory potencjał, ale jeżeli chcemy rzeczywiście sięgać jakby no samego szczytu, jeżeli chodzi o konkurencyjność, zwłaszcza opartą o technologię, to musimy być międzynarodowi i do tego właśnie zmierzamy poprzez synergię naszych spółek.
Doszliśmy do wniosku razem z panem prezesem Dąbrowskim, szefem Agencji Rozwoju Przemysłu, do wniosku, że jeżeli połączymy nasze siły, to Agencja Rozwoju Przemysłu skorzysta z naszych dotychczasowych doświadczeń i sieci naszych kontaktów na świecie, a Fundusz Górnośląski będzie mógł zwiększyć swoją sieć placówek międzynarodowych i tym samym promować przedsiębiorców z terytorium województwa śląskiego jeszcze szerzej. Oczywiście po rozpoczęciu współpracy z Agencją Rozwoju Przemysłu będziemy też promować firmy będące w zasobie ARP, a to chciałbym przypomnieć ponad 140 spółek.